Chcesz być na bieżąco z informacjami dotyczącymi najnowszego odcinka Skibidi Toilet? To obejrzyj ten odcinek. Moi drodzy, jak zwykle wracamy, mamy nowe wiadomości dotyczące odcinka 67, część trzecia. Lecimy i mam nadzieję, że dostaniemy naprawdę garść ciekawych rzeczy.
Skibidi Toilet fans.
Zaczynamy.
In this video, I will discuss the release date for Skibidi Toilet 67 Part
Okej. Okej, release date. No dobra, zobaczmy, słuchajcie.
3. Before we begin, please press like, subscribe, and turn on notifications so you don't miss my latest video.
Ja już polajkowałem, wy lajkujcie mnie też. Zapraszam.
First, let's discuss what will happen in the next part.
Co się wydarzy w tej, no słuchajcie, w następnej części może być ciekawie, bo on tu mówi fajne, sprawdźmy to, fajną rzecz.
Many of us are thinking that Titan TV Man will come and save Titan Cameraman.
No właśnie, wszyscy myślą, że Tytan TV Man się pojawi, a być może będzie troszkę inaczej.
However, I believe that instead of Titan TV Man, Titan Speaker Man might be the one to rescue a Titan Cameraman.
No właśnie, jak myślicie, Tytan głośnik ma okazję, może będzie miał okazję uratować Tytana kamerę, a to dlatego, że pamiętajmy, że został mu chyba jeszcze jeden nóż. Może użyć tego, słuchajcie, tej umiejętności, żeby rzucić tym nożem i zniszczyć ten telewizor.
Man. We don't know how bad his condition is now.
No właśnie.
All we know is he got hit by Scientist Toilet's powerful laser. I think Titan Speaker Man didn't suffer severe damage from the Scientist Toilet laser.
No właśnie, wydaje się, że to nie były jakieś bardzo duże obrażenia, żeby ten Tytan głośnik jakby został unieruchomiony, nie?
So when Titan Cameraman is about to lose his head, Speakerman will intervene. Then, there is a possibility that Titan TV Man and other
Jest taka możliwość, słuchajcie, całkiem to jest prawdopodobne i wtedy pojawi się Tytan TV Man i w jakiś sposób też pomoże.
Alliance members will arrive at the scene and defeat Scientist Toilet and G-Man. Now, let's talk about the release date. It's been almost 6 days since Skibidi Toilet 67.
No, prawie 6 dni, słuchajcie. Więc niedługo według planu, planowo. Natomiast wiecie, mogą być jakieś opóźnienia. Według tego planu może być odcinek już jutro.
Part 2 was come out. I think it's almost time for Part 3 to release.
No jakieś zdjęcia, jakieś przecieki, nie?
Skibidi Toilet episode is usually released in 7 days. There is a possibility that Skibidi Toilet 67 will drop on November 11th. We might get a leaked photo from DaFuqBoom's Discord tomorrow, because the episode usually releases one day after the leak drops.
No właśnie, jakieś...
What do you think?
No, zobaczymy. Jedno jest pewne, że na pewno jak będzie nowe zdjęcie, to wam dam tutaj, udostępnię. Natomiast chyba wszystko wskazuje na to, że nie będzie aż takiej dużej obsuwy. Może jednodniowa lub dwudniowa, jeżeli chodzi o odcinek. Zobaczymy, jaki wpływ na tworzenie wywarło to, co się wydarzyło z tymi reportami, tak? Z tą dramą YouTube'ową Booma. Tyle z mojej strony, obejrzyjcie kolejne odcinki i do zobaczenia.